Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Pierwsza sprawa, Eurocash. Ja pozbyłem się Eurocashu od razu na tej sesji, na początku sesji, gdzie pojawiła się luka. Pozbyłem się głównie dlatego, że dwie poprzednie sesje były słabe, a w zasadzie przede wszystkim ta sesja z środy. Pojawiła się luka, co zawsze jest złym symptomem dla spółek na naszej giełdzie, nawet bardziej niż na innych parkietach, tak wynika z moich badań. I od razu się pozbyłem. Dlaczego Eurocash spadał? Przede wszystkim sprawa rozbija się w całości o wyniki. Czyli właściciel Delikatesów Centrum, Medio, Lewiatan i wielu, wielu tych innych spółek, czyli generalnie hurtownik plus właściciel drobnych sklepów, przede wszystkim franczyzowych, pokazał lepsze wyniki od oczekiwań, ponieważ to były generalnie, upraszczając, między kilka a kilkanaście procent lepsze wyniki niż rok temu w analogicznym okresie, czyli w drugim kwartale. I również jeżeli byśmy spojrzeli na pierwsze półrocze, to ono też było właśnie teraz lepsze. Zmiana była na przykład przy samych przychodach o 3%. To jest dość trudne do osiągnięcia, jeżeli już jest dość rynek wysycony, a wśród tych dyskontów w wielu miejscach faktycznie jest wysycony. Dlaczego w takim razie, skoro te wyniki, z tego co powiedziałem, były lepsze o te kilka, kilkanaście procent, dlaczego pojawiły się spadki? Przede wszystkim patrząc na wyniki Biedronki na przykład, czyli takiego gracza, który najbardziej rozpycha się w tej chwili na rynku razem z Lidlem, wyniki Biedronki były dużo, dużo lepsze. Tam sprzedaż podskakiwała nie dwuprocentowo, tylko dwucyfrowo, przepraszam. I dodatkowo widać wyraźnie, że strategia Biedronki była lekko lepiej trafiona. Niemniej jednak cały segment tych mniejszych sklepów cały czas prezentuje się prorozwojowo. Spółka zmniejszyła zadłużenie, a całe spadki spowodowane są tylko i wyłącznie tym, iż inwestorzy oczekiwali, że wyniki będą tak dobre jak Biedronki. Ale nie były, pojawiła się wyprzedaż. I teraz tak. Przy okazji samego biznesu Eurocashu nie mamy jakichś wielkich ryzyk. Sprzedaż będzie powoli rosła. Pojawiła się w sektorze tych takich produktów, których sprzedażą zajmuje się Eurocash, pojawiła się inflacja. Dlatego też te wyniki będą rosły pod względem samych przychodów automatycznie w związku również z inflacją o kilka do 10%. Więc tutaj po stronie wyników jest ok.
Teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy przypadkiem ostatnio, przynajmniej to połowy 2015 roku, czy te wzrosty nie były zbyt mocne na Eurocashu względem tego, co ta spółka prezentuje no tak czysto biznesowo. Ja przejrzałem sobie również raport i wskaźniki. Tam nie ma nic zatrważającego. Spółki z tej branży mają specyficzny charakter i wiele wskaźników może być wyższa niż wśród innych spółek, ponieważ to są jednak takie maszynki do generowania gotówki. Powoduje to to, iż spółki te zawsze cieszą się trochę lepszą wyceną w stosunku do innych spółek z innych branż. Dobrze, więc finansowo jest ok, zyski sobie spokojnie rosną, podatek nam generalnie nie zaszkodzi, nowe sklepy się otwierają, a zadłużenie zostało lekko zmniejszone. Więc możemy powiedzieć, że zbiór pozytywów poza tym, że oczekiwania były większe. Jak wygląda wykres? Niestety, ja wspominałem na jednym spotkaniu, że tu takim dość, no może nazwijmy to kolokwialnie chciejskim scenariuszem byłoby przebicie tych poziomów i dotarcie do szczytów. To dałoby nam klarowny sygnał, że tu jest potencjał również po stronie kupujących. I w tym kluczowym momencie nie było popytu, szczególnie tego instytucjonalnego, co widać po obrotach w trakcie wyprzedaży i również po nastrojach wśród dużych inwestorów i wśród analityków, że oni spodziewali się czegoś więcej. I w związku z tym pojawił nam się taki mało ciekawy układ kilku szczytów, który pamiętamy historycznie na wielu spółkach, choćby najlepszym przykładem jest PZU, jednak owocował dość mocnymi spadkami po przebiciu tych takich strategicznych poziomów, czyli w tym przypadku przeze mnie naznaczonego czerwonego pola. Więc teraz strategia dla Eurocashu jest taka. Czekamy na dotarcie do poziomów w okolicach 45, 44, 43, 45 zł. I zobaczymy, czy wygeneruje nam się bardzo podobny układ jak te dwa. Jeżeli ktoś nie sprzedał Eurocashu w tym najwłaściwszym momencie, kiedy pojawiły się wyniki, kiedy pojawiła się luka przede wszystkim, jest gotów poczekać 2-3% jeszcze w dół, to można to zrobić. Ale trzeba sobie ustawić twardo stop lossa na tym poziomie i liczyć go po zamknięciu, czyli dopuszczamy śródsesyjne jakieś zjazdy na dużych obrotach, takie, o jakich mówiłem 2 tygodnie temu przy okazji notowań w sierpniu. Pokazywałem pewne przykłady właśnie, jak zachowują się notowania w sierpniu i takie coś to się może pojawić. Na ten moment Eurocash na pewno nie jest spółką do kupna. Więc odpowiadając na tutaj kilka pytań, To na pewno Eurocash w tej chwili nie jest do kupna. Należy poczekać, jeśli ktoś ma akcję i jest gotów jeszcze stracić na przykład 2% czy 3%, jeżeli Eurocash faktycznie dalej nie będzie się bronił na kolejnych poziomach. A kupno najwcześniej za 2 tygodnie, jak będziemy mieli wyjaśnioną sytuację. I jeżeli Eurocash ruszy do góry i obroni te poziomy, to tym razem to już będzie wzrost co najmniej do 60 zł. Jeżeli kurs akcji broni czterokrotnie tak ważny poziom w takim układzie, nazwijmy to horyzontalnym, to atak jest później bardzo mocny i bardzo spontaniczny. Pojawiło się pytanie o krótką na Eurocashu. Na razie nie. Jest za mało miejsca i za mało pieniędzy można zarobić na krótkiej pozycji, żeby się w to pakować. Drugą, przejdźmy do korowego tematu dzisiejszego spotkania rdzeniowego RTV AGD, czyli w zasadzie Polska-Słowenia, trochę jak na Olimpiadzie. Na Olimpiadzie wygrali Słoweńcy piłkę ręczną, ale zobaczymy, jak będzie przy okazji RTV i AGD. No, nie oszukujmy się. Przy okazji RTV i AGD mamy trzy spółki na naszej... O, przepraszam, obsunął mi się mikrofon. Mamy trzy spółki z tej branży, takie, które są czystymi producentami i dystrybutorami sprzętu RTV, ale dystrybutorami spod własnej marki, spod własnej fabryki, nazwijmy to. Czy jest to oczywiście Polska Amica, Gorenje ze Słowenii i AAT Holding. Jest jeszcze czwarta spółka z New Connectu, ale o nich za chwilę. Na razie zostawmy New Connect na boku, ponieważ pamiętajmy, to jest dość bardzo specyficzny rynek odnośnie generalnie handlowania. Dziękuję Halinie za komentarz odnośnie wyborów w Stanach, bo podejrzewam, że to się tego właśnie tyczy. Dobrze. Przejdźmy od razu do... Zacznijmy może nietypowo odnośnie analizy technicznej i odnośnie Amiki. Amica to jest dość podobny... Przepraszam. Obsuwa mikrofon. Dobrze. Już jest zabezpieczony. To jest bardzo podobny temat, jaki mieliśmy właśnie przy okazji Kruka. Czyli spółka niemalże od pewnego czasu, ale dużo wolniej pobija rekordy, głównie dlatego, że ma dość stabilny program inwestycyjny, wchodzi na rynek angielski, wspiera się tam klientami, którzy znają ją z polskiego rynku. Bardzo sprytnie wyszła w 2014 rynku z Ukrainy. Przede wszystkim, co mogę powiedzieć o zarządzie? Bardzo sprytny zarząd, który dość szybko potrafi znaleźć nisze rynkowe. Kiedy wchodziło technologia tabletów, bardzo szybko w kuchenkach pojawiły się właśnie tego typu choćby gadżety do kuchenek. Pod względem samych fundamentów, tu można z kolei wypowiedzieć się dużo, dużo bardziej tak precyzyjnie pod względem już nie samego modelu biznesowego, ale czystych wskaźników finansowych. Przede wszystkim spółka jest troszeczkę droga i inwestorzy, to wskazuje przede wszystkim na to, że inwestorzy mają dużą nadzieję na przyszłe wzrosty jej wartości. Cieszy to, że zadłużenie jest niewielkie, zyski są stabilne i ostatnimi czasy naprawdę duże, jak na poziom inwestycji, który robi spółka. Rentowności też bardzo cieszą, marże nie są za duże. To jest ból, ale jak się za chwilę okaże, ten ból w zasadzie nie powinien nas boleć. No ale chwila. Więc patrząc na same finanse Amiki, generalnie wszystko jest na plus. Troszeczkę spółka, można powiedzieć, jest za droga, jest duża nadzieja wśród inwestorów na przyszłe wzrosty, ale Amica jest w ładnym, już patrząc na analizę techniczną, w ładnym trendzie wzrostowym, który da się bardzo fajnie opisać ładnym kanałem i dotarcie do 200 zł jest jak na razie niemalże oczywiste. Tylko że 200 zł to jest ledwie w tej chwili 2-2,5%. Co dalej? Dalej trzeba będzie zastosować strategię kruka, czyli spółka na 52-tygodniowym szczycie maksimum no jest spółką, która ma potencjał do wzrostów, ale trzeba być bardzo czułym na spadki. Widzimy, że Amica mniej więcej od roku nie ma skłonności do mocnego trendu. Można by powiedzieć, że jest to taki trend lekko, lekko wzrostowy z naciskiem na horyzont czasami nawet przez długie, długie miesiące. Dlatego z Amiką trzeba być bardzo czujnym i ja raczej tutaj obserwowałbym mocnych korekt, tak jak teraz zaznaczę na czerwono, czyli mocnych jak na Amikę oczywiście, czyli każdą taką mocniejszą korektę, która ma skalę 15%, śmiało bym dokupował do portfela. Owszem, zrobiłem taki trik rok temu, niemniej jednak teraz już nie obserwowałem tej Amiki tak uważnie, ponieważ czekam na jakiś mocniejszy ruch w biznesie, taki jaki pojawił się właśnie w 2014 roku. Myślę, że w 2017 roku może pojawić się taki mocny impuls wzrostowy w związku z tym, jak spółka będzie generowała zyski z tych nowych aktywów, które pojawiły się. Jak patrzyłem na raporty, wiele wskazuje na to, że to się może udać w 2017 roku. To dla niektórych dość odległy temat, więc jeśli na razie nie oczekujesz tak długiego horyzontu inwestycyjnego, to radzę zastosować się do schematu, który rozrysowałem tutaj na kruku, spółek, które są na 52-tygodniowych maksimach. Dlaczego Słowenia? Słowenia, bo Gorenje. Gorenje i tu od razu znów patrząc na analizę techniczną, na pewno pojawi się hola hola, zaraz, przecież Gorenje ma dramatyczne obroty. To są obroty, które czasami na sesji sięgają kilku tysięcy. Więc jeśli chcę wejść za 20 tysięcy, to jak mam wejść w Gorenje? Spokojnie. Przy okazji Gorenje mamy pewien niesamowity handicap.